Najbardziej wkurzają mnie kłamcy, nie lubię być oszukiwana. I opóźnienia. Tak, pociągów, autobusów. Tego nie mogę ścierpieć. Co jeszcze ciekawego? Nazywam się Katarzyna Mazur i jestem aktorką. W kinie bardzo lubię minimalizm. To, że często potrzebujemy niewielu środków, żeby coś zadziałało, żeby coś mogło wzruszyć, przejąć, rozbawić. To taka magia. Nie radzę sobie z przypominaniem o sobie. Od jakiegoś czasu pracuję jako realizator dźwięku. Nagrywam lektorów, aktorów, którzy czytają książki. Sporo pracuję z mikrofonem. Nagrywam dubbingi, byłam na przykład lalką Barbie, a zrobiłam kilka bajek, filmów aktorskich. Nagrałam też jeden film dokumentalny jako lektor, narrator. Prowadziłam całą historię. I oczywiście motywy muzyczne. Od czasu do czasu wybieram się do studia, żeby nagrać jakąś piosenkę. To w zależności, co mi w duszy gra.